Pasja przy warzeniu piwa jest niezwykle istotna. Jakość jest dla nas najważniejsza, a ta jakość, żeby się pojawiła, no to musi być ten pierwiastek właśnie emocji i tej, tej pasji, i tego, tego piękna, które się wytwarza w, w takim procesie intelektualnym, ale też twórczym. Piwo, efekt produkcji piwowarskiej jest przedmiotem badań na wszystkich stopniach naukowych. To Uniwersytet Rolniczy prowadzi studia pierwszego, drugiego, trzeciego stopnia i studia podyplomowe z tematyki związanej z produkcją piwa. Tu mamy mnóstwo chemii, tu mamy mnóstwo procesów, tu mamy całe zarządzanie w ogóle, bo to też jest mała fabryka. Także dla wielu naukowców jest to przedmiot badań. To jest potężny związek, jeżeli chodzi o połączenie piwowarstwa a, a naukę jako taką.
Przyjęło się mówić, że piwo to woda i cały proces produkcji zaczyna się od wody. Mamy tutaj stację odwróconej osmozy i woda z miasta, woda z wodociągów przychodzi do nas, wchodzi na tą stację. Najpierw jest zmiękczana, a potem w procesie odwróconej osmozy jest sprowadzana do poziomu twardości zero i następnie piwowar główny decyduje o tym, jaka twardość do danego gatunku jest potrzebna. Jest domieszywana woda y, wodociągowa do odpowiedniej twardości i zawartości minerałów i w tym zbiorniku y, pięć metrów sześciennych czystej, gotowej wody produkcyjnej czeka na następny proces warzenia.
Piwo, co wiemy, towarzyszy ludzkości od początków zarania dziejów, towarzyszy uczelni od początku jej powstania i w postaci już tradycji górniczych kultywowanych przez lata. Towarzyszy fundacji, która została powołana przez Akademię Górniczo-Hutniczą do realizacji programu kulturalnego w klubach na miasteczku studenckim i chcąc w pierwszej kolejności zaoferować najlepszy możliwy produkt w postaci programu kulturalnego, to nam się udało zrealizować. W dalszej postaci piwo, które towarzyszy w tych najprzyjemniejszych, najsympatyczniejszych chwilach naszym klientom. Chcielibyśmy, żeby to było również najlepszym możliwym produktem, a jako taki uważamy produkt, który jest po prostu wyrabiany na miejscu, stąd ten pomysł się urodził od tej strony takiej chęci dążenia do doskonałości.
Picie piwa na Akademii Górniczo-Hutniczej ma tradycję w zasadzie od zarania Akademii, a ta tradycja została przyniesiona z europejskich uczelni górniczych. Trzeba mieć świadomość, że pierwsza w dzisiejszym rozumieniu wyższa uczelnia górnicza powstała w połowie siedemnastego wieku w pańskiej Szczawnicy. I to tam właśnie Powstała ta tradycja w dzisiejszym rozumieniu karczm piwnych, gdzie adepci górnictwa, studenci górnictwa spotykali się na wspólnej zabawie z okazji górniczego święta i w trakcie tego biesiadowania wspólnego spożywano piwo. Jest to tradycyjny napój górniczy, można powiedzieć, napój biesiadny.
Drugim najistotniejszym składnikiem w produkcji piwa jest słód. Słód jest to ziarno zboża, które ulega zesłodowaniu, czyli nawilżeniu i yy, następnie skiełkowaniu, i proces kiełkowania jest zatrzymany. W ten sposób cukry złożone zostają zamienione na cukry proste. Słód sam w sobie w ogóle już jest dobrym w smaku składnikiem, bo jest słodszy o wiele i składnikiem piwa jest słód jęczmienny, natomiast są też słody pszeniczne w, w piwie pszenicznym i słody z innych zbóż. Ciekawostką jest, że robi się też ym, eksperymenty ze słodowaniem wszelkich innych ziaren, jakie są na świecie, w tym soczewicy, soi, ym, amarantusa. Więc kto wie, czy nie będzie to jakaś następna rewolucja piwna.
To jest spółka akcyjna i do udziału w, w tej spółce zaprosiliśmy właśnie studentów, absolwentów, pracowników i, i sympatyków Akademii Górniczo-Hutniczej, którzy pomogli nam w, jakby w zakończeniu tego dzieła.
Kolejne dwa produkty, ostatnie produkty przy produkcji piwa to drożdże i chmiel. My korzystamy z polskich chmielów, takie mamy założenie, czyli do tej pory nie korzystamy z chmielów zagranicznych. Ciekawostką jest, że przy produkcji na około dwieście kilogramów słodu przypada około kilograma chmielu. Taka jest proporcja. Niektórzy myślą, że to chmiel tworzy piwo, a to tylko przyprawa. Chmiel w dzisiejszych czasach jest peletowany, czyli suszony i prasowany w formie takiego granulatu. Jest to standaryzowana forma w dzisiejszych czasach. Nie używa się szyszek, jak niektórzy myślą, używa się właśnie peletu.
Produkcja piwa ruszyła już w listopadzie ubiegłego roku. Chwalimy się często tym, że jesteśmy takim browarem, który się uruchomił w najkrótszym czasie od momentu podpisania kontraktu. Udało nam się to zrobić w około dziesięć miesięcy od, od podpisania dokumentów do, do rozpoczęcia produkcji. Było to możliwe tylko dzięki temu, że na etapie modernizacji tego obiektu mieliśmy już przygotowaną technologię, wiedzieliśmy, co chcemy tutaj osiągnąć i podczas instalacji już samej fabryki w tym obiekcie wszystko mieliśmy już przygotowane do bezpiecznego montażu i dzięki temu szybko mogliśmy odpalić produkcję.
Znajdujemy się w sercu browaru. W sercu każdego browaru jest warzelnia. Z racji procesu technologicznego, czyli warzenia, słyszymy lekki hałas. Warzelnia składa się z dwóch zbiorników. Z kadzi warzelnej, gdzie trafia słód, woda gotuje się i odzyskuje się cukier. Następnie przepompowuje się całość do drugiego zbiornika, gdzie odbywa się filtracja, odzyskuje się młuto, czysty płyn, czyli już brzeczkę z cukrem, przelewa się ponownie do zbiornika warzelnego, gdzie się chmieli, ponownie podgrzewa, a następnie ponownie przepompowuje się do zbiornika, gdzie odbywa się wirówka, czyli odfiltrowanie ostateczne i czysty płyn, czysta brzeczka zostaje zlana na dół, gdzie jest, ulega schłodzeniu, zaraz to zobaczymy, i zaszczepieniu drożdżami.
Warzelnia, koło której stoimy, którą widać w tle, to jest warzelnia o wybiciu dziesięciu hektolitrów. Oznacza to, że jednorazowo jesteśmy w stanie wyprodukować około tysiąca litrów trunku. Natomiast o mocy produkcyjnej fabryki mówimy wtedy, kiedy próbujemy je przedstawić jakoś w czasie, na przykład ile piwa potrafimy wyprodukować rocznie. A to już na to wpływa, jakie style piwne produkujemy, jak szybko przebiega dystrybucja, no i ile mamy tanków w leżakowni, które również można podziwiać nawet z zewnątrz budynku, który jest przygotowany do tego, żeby eksponować właśnie te dwa naczynia. No i tutaj ta produkcja może osiągnąć nawet wartości około trzech do czterech tysięcy hektolitrów rocznie. Natomiast czas pokaże, ile faktycznie będziemy go produkować.
Znajdujemy się w pomieszczeniu, gdzie odbywa się fermentacja i leżakowanie. Po uwarzeniu piwa na górze brzeczki, ona jest tutaj spuszczana do jednego z tych tanków, po schłodzeniu oczywiście, jest szczepiona drożdżami. Następuje fermentacja, którą tutaj widzimy, fermentacja burzliwa. To są unitanki, czyli tanki, w których odbywa się i fermentacja, i leżakowanie jednocześnie. Czyli browarmistrz po zakończeniu fermentacji yy, zrzuca osad drożdżowy i odbywa się tutaj leżakowanie i gotowy produkt po około miesiącu, w niektórych gatunkach nawet po kilku miesiącach jest zdatny do spożycia i zostaje albo przepompowany do tanków dystrybucyjnych, albo zabutelkowany. No jest to w każdym razie gotowe piwo.
W browarze górniczo-hutniczym na chwilę obecną zatrudniamy Osoby, które pochodzą ze spółki matki, czyli z Fundacji Akademika, i tutaj mamy dwóch wysoce wykwalifikowanych pracowników, jeden po studiach podyplomowych, drugi po licznych szkoleniach przeprowadzonych między innymi w Bambergu przez, przez producenta aparatury, pasjonaci i znawcy piwa. Natomiast taką ostoją jeszcze naszej części produkcyjnej jest piwowar Jonas Trummer, który z pochodzenia jest Niemcem. Studia ukończył w swoim macierzystym kraju, natomiast studia doktoranckie rozpoczął na takich studiach międzynarodowych zorganizowanych przy udziale środków europejskich. I te studia częściowo odbyła w Krakowie. Zrządzenie losu i nasze szczęście. I na razie wszystko wskazuje, że również jego połączyło, skrzyżowało nasze losy.